Moja ty ziemio złotowska, ojczysta kraino, w świecie swoim przepychem inne ziemie słyną, jedne swym urodzajem, drugie gór pasmami, inne znów nieba błękitem, szumnymi lasami. Lecz ty, ziemio złotowska, skromna i uboga, tyś mi nad wszystkie inne kraje droga. Kiedy Antoni Jasiek pisał ten wiersz, ziemia złotowska odcięta była od Polski kordonem granicznym. Wchodziła w skład regencji Grenzmark Posen Westpreußen. Granica przebiegała niedaleko Zakrzewia, skąd pochodzili Jaśkowie, Horstowie, Brzostowiczowie, dziesiątki i setki osiadłych tutaj od wieków polskich rodzin. To właśnie oni wybudowali w latach trzydziestych okazały Dom Polski, w którym koncentrowało się życie polityczne i kulturalne Związku Polaków ze Złotowskiego. Patriotyczna symbolika wyrażała się przede wszystkim w emblemacie rodła, stylizowanym skrócie biegu Wisły i znaku Krakowa, kolebki kultury polskiej. Na tej sali odbywały się zjazdy działaczy Związku Polaków w Niemczech. Rozlegało się związkowe hasło: i nieustaniem w walce siłę słuszności mamy i mocą tej słuszności wytrwamy i wygramy. Dzisiaj w jednym z pomieszczeń Domu Polskiego, obecnie Gromadzkiego Domu Kultury, młodzi zakrzewianie grają wiązankę walców pod batutą Władysława Skrętnego, dyrygenta, który już trzydzieści lat temu uczył ich ojców muzykowania na swojską nutę. Szkoła imienia księdza Domańskiego. W tym budynku przez długi okres mieściła się tak zwana Polska Szkoła Mniejszościowa, jedna z dwudziestu trzech szkół z polskim językiem nauczania w powiecie złotowskim. Historii w klasie siódmej uczy pani Eleonora Jasiek, rodowita zakrzewianka, jedna z wielu nauczycielek pracujących w przedwojennym szkolnictwie polskim w Niemczech i jedna z nielicznych, którym udało się przeżyć okrutny terror hitlerowski w czasie wojny, bo za polską szkołę, powszechnie uważaną za pierwszą linię walki, płacono życiem, obozem koncentracyjnym, przymusowym przesiedleniem. U Leona i Stanisława Horstów zachowało się wiele pamiątek i dokumentów z życia szkoły w Zakrzewie.
Wykaz wszystkich dzieci, które uczęszczały do polskiej szkoły od tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W pierwszych dniach wojny szkoła została opieczętowana i zamknięta. Starsi chłopcy, tragicznie uwięzieni w Wehrmachcie, zmuszeni byli później przelewać krew za obcą sprawę na różnych frontach wojny światowej. W tych najbardziej dramatycznych i ciężkich chwilach towarzyszył im zapamiętany na zawsze znak rodła, symbol otuchy i wytrwania. W domach przechowywano skrzętnie schowane przed okiem żandarma egzemplarze prasy polonijnej. Wspomnienie o wielkiej manifestacji, Kongresie Polaków w Berlinie w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym. Przemówienie programowe wygłosił wówczas prezes Związku Polaków w Niemczech, ksiądz doktor Bolesław Domański.
Dużo jest z nim złączonych. To też radością wielką na tym kongresie obchodzimy ten pamiętny dzień piętnastolecia Związku Polaków w Niemczech. Wszyscy Polacy w Niemczech go obchodzą. I wiemy, że duchem tej Polacy całego świata z nami się łączą i radują. Kongres to najważniejsze bodaj
Kościół, w którym długoletnim proboszczem był ksiądz Domański. To właśnie on w czasie masowej emigracji inteligencji do Polski po przyznaniu Niemcom w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku ziemi złotowskiej rzucił znamienne hasło: zdradę narodową popełnia ten, kto opuści swą ojcowiznę i odda w ręce niemieckie. Ksiądz Domański, szykanowany przez kościelne władze niemieckie, które nie pozwoliły mu zajmowania oficjalnych stanowisk w spółdzielczości polskiej i ciągle nadsyłały niemieckich wikariuszy, zmarł kilka miesięcy przed wybuchem wojny. Miasto powiatowe Złotów niedawno zaawansowało do rzędu miast dziesięciotysięcznych. Dzięki błyskawicznemu uderzeniu oddziałów czwartej Dywizji Piechoty generała Kieniewicza Złotów wyszedł z opresji wojennej prawie nienaruszony. Koło gmachu Prezydium Powiatowej Rady Narodowej wita turystów sam Piast Kołodziej, jedyny to chyba w kraju pomnik założyciela prastarej królewskiej dynastii. Druga osobliwość to naturalnej wielkości jeleń, przedstawiający herb miasta. Miasto, któremu patronuje czerwony jeleń, dzieli się na kilka dość zróżnicowanych pod względem wyglądu dzielnic. Ta oto położona w pobliżu dworca jest najnowsza i najspokojniejsza.
Złotowski deptak. Oczywiście kino Rodło dla tradycji. Sklepy, restauracja i bar szybkiej obsługi, zwany i tutaj mordownią. Chociaż chwiejących się z nadmiaru energii życiowej spotyka się tutaj dość rzadko. Tych dwóch rozmawiających ze sobą obywateli zna niemal każdy złotowianin. Jana Kocika i Teofila Kokowskiego widuje się na okolicznościowych akademiach, spotkaniach w szkołach, czytuje ich wspomnienia w prasie. Jan Kocik, wytrawny bankowiec, kierownik przedwojennego Banku Ludowego w Złotowie. Uratował on egzystencję wielu Polaków, uniezależniając ich od obcych wpływów. Blisko związanym z działalnością banku był kierownik spółdzielni Rolnik Teofil Kokowski, który i dzisiaj prowadzi tę zasłużoną o długoletniej tradycji placówkę gospodarczą. Nie pomogła hitlerowcom gablotka umieszczona przed biurem N S D A P, a w niej opatrzone obelżywymi komentarzami zdjęcia osób, które wchodziły lub wychodziły z polskiej spółdzielni. Kres działalności rolnika położyła dopiero wojna, na sześć długich, ciężkich dla spółdzielców lat. Słowniczek gwary ludowej używanej we wsi Święta i okolicy. Krótka monografia Świętej, starej wsi leżącej niedaleko Złotowa. Przedstawiamy autora tych interesujących publikacji Jana Mackowicza, działacza oświatowego i kulturalnego na ziemi złotowskiej. Twórca szkolnego teatru kukiełkowego w latach trzydziestych, w wolnych chwilach od zajęć szkolnych z zamiłowaniem maluje i rzeźbi. Wiele prac Mackowicza znajduje się w Muzeum Złotowskim. Wśród ciekawych eksponatów zwraca uwagę obrzędowa baba żniwna z Zakrzewa, niesiona w pochodzie dożynkowym, a wiosną topiona uroczyście jako marzanna. Tak zwane skrzypce diabelskie, używane podczas obrzędów ludowych, demonstruje kierownik muzeum magister Brunon Richert. Głowa niedźwiedzia, noszona przez przebierańców. Autentyczny fartuch ludowy.
Hafty i koronki ze wsi Stara Święta, zbliżone w rysunku i kolorze do haftów kaszubskich. Z ram portretu spogląda Andrzej Karol z Grudny Grudziński, dziedzic Złotowa w siedemnastym wieku, jego małżonka Marianna Grudzińska. Bliższe nam jednak od portretów możnych antenatów są te oto skromne znaczki organizacyjne Związku Polaków w Niemczech. Legitymacje. Pamiątkowe zdjęcia. Harcerki. Ich drużynowa, nauczycielka Maria Goszczakówna z Głomska, stracona przez hitlerowców w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku w Berlinie. Te redagowane w szowinistycznym duchu gazety drukowane były w złotowskiej drukarni Halwega. Obecnie mieści się tutaj drukarnia anilinowa. Jeden z nielicznych tego rodzaju zakładów w kraju. Produkuje się tutaj opakowania do masła, margaryny, cukierków, koncentratów spożywczych, barszczyków, zup błyskawicznych. Nie poznałby już tej drukarni jej były właściciel Halweg ani Erik Hoffmann, redaktor Flotower Zeitung i różnych Die Grenzmarków. Kolejną wizytę składamy w Lipce, dużej i dobrze zagospodarowanej wsi, położonej kilkanaście kilometrów na północny wschód od Złotowa. Takiego domu kultury mogłoby pozazdrościć niejedno miasto powiatowe. Wybudowany został półtora roku temu, w dużej mierze w czynie społecznym. Księgozbiór biblioteki liczy siedem tysięcy tomów. Czytelników siedmiuset, czyli na jednego przypada dziesięć książek. Ale statystyka, jak wiadomo, rzecz względna.
Pełną frekwencją cieszy się za to kurs gotowania i pieczenia. Niewiasty z Lipki najwyraźniej hołdują starej zasadzie przez żołądek do serca. Takich smakowitych sałatek, surówek, dań mięsnych i jarskich ze świecą by szukać w naszej gastronomii. Wkrótce zakończenie kursu i uroczysta degustacja połączona z wieczorkiem tanecznym. Jak zabawa, to i wino z piwnic wytwórni win P G R-u w Lipce. Tutaj leżakuje, nabierając odpowiedniej mocy i aromatu, tysiące hektolitrów płynu. Surowiec na miejscu. Wielki sad przy P G R-ze dostarcza wytwórni świeżych jabłek, wiśni, porzeczek. Produkcja roczna pół miliona litrów, w tym poszukiwane gatunki win deserowych, wermut i złota reneta. Przyszli kierownicy i instruktorzy wiejskich domów kultury nie boją się śniegu. Sceneria zresztą jakby wymarzona do zabawy. W Radawnicy, w Pałacu Grabowskich, mieści się od osiemnastu lat Uniwersytet Ludowy, przez który przewinęło się już blisko półtora tysiąca dziewcząt i chłopców z całego kraju. Uniwersytet prowadzony przez Zarząd Główny Związku Młodzieży Wiejskiej posiada piękne tradycje i dobre wyniki pracy. Także w tańcu. Pora pożegnać się z ziemią złotowską, jej krajobrazem, ludźmi. Jeszcze tutaj nieraz przyjedziemy, po prostu zwyczajnie.